Cześć, ja jestem Piotrek i w dzisiejszym filmie pokażę Ci, jak zrobić, no, nasz, może nie pierwszy beat, ale to będzie coś w granicach basu. Jak zrobić bas? Po prostu, jak zrobić bas? Dobra, ale zanim przejdziemy do filmu, proszę Cię, kliknij tam na dole ten czerwony przycisk, który się podświetla na czerwono. Zrób tak, aby był szary. To jest dla mnie taka motywacja, że no, nie da się tego opisać. Oraz daj łapkę w górę. A więc zaczynamy, przechodzimy do naszego filmu. Dobra, a więc na początku musimy mieć jakąś stopę no po prostu stopę musimy mieć. Ja tutaj będę miał kick 0.12 EVO. Wstawiamy ją tutaj. O, nawet za mocno jest pogłoszone. O, dobra. Możemy lecieć dalej. No i wchodzimy w mikser. Tutaj mamy mikser. To jest już tutaj podpięte do pierwszego kanału. Bierzemy tutaj na slot 1. Tutaj możemy, jeżeli byłoby tam więcej tych różnych naszych sampli, to możemy to do drugiego, trzeciego, czwartego, piątego i szóstego. A tutaj master, od razu mówię, do czego służy, mniej więcej co. Oto master będzie nam służył do tego, aby cały utwór już miksować ze sobą, żeby wszystko ze sobą złożyć w jedną całość. A więc przechodzimy do naszego miksowania naszego basu. Klikamy tutaj slot 1 i tutaj wchodzimy w filtry. Pod filtrami znajduje się w podgrupie Fruity Parametric EQ2 i to właśnie klikamy. To będzie nasz dzisiejszy filtr, aby no, dobrze zmiksować ten nasz bas, aby to była potężna stopa. Dobra, mi się już wyświetliło coś takiego. Wam pewnie z pewnością to samo się wyświetli. No i nasza charakterystyka dzisiaj będzie taki, no, taka trochę góra, że tak powiem. To ma być takie porywające do tańca nasza stopa. To zakładamy sobie, że ta nasza stopa, że ten nasz bas dzisiaj będzie służył do takich piosenek bardziej rozrywkowych. Pop, nie będą to jakieś takie piosenki wolne. Do trapu następnym razem nakręcimy, jeżeli wam się to spodoba. Dobra, a więc jedyneczkę. Myślę, że możemy tak umieścić gdzieś, no, o tutaj będzie mi łatwiej chyba. O tutaj gdzieś umieścimy. I tutaj na 51 Hz 61%. Dobra. Dwójeczkę, no myślę, że góry będą też ważne, więc gdzieś tutaj, a trójkę gdzieś tutaj.
Dobra. Następnie teraz czwórkę umieścimy tutaj koło, no może o coś takiego. Coś takiego będzie. O. A piąteczkę na dół przeciągniemy. Dobra. Sprawdźmy, jak nasz basik gra. Nie wiem, czy dobrze słyszycie, zaraz. Mikrofon tutaj przybliżę. No, wydaje mi się, że może być, aczkolwiek jeszcze zajmiemy się szóstką i siódemką, aby tutaj jeszcze coś zmodelować. Dobra, a więc szósteczkę myślę, że tak leciutko do góry podniesiemy. O tak, piąteczkę, dobra. A siódemeczkę leciutko na dół. I teraz powinno mieć to dobre brzmienie. Pu, pu, pu. Dobrze, jest git, mi się wydaje. Nie wiem, ocencie sami, piszcie w komentarzach. Wydaje mi się, że jest dobrze. Tutaj dodatkowo mogę Wam jeszcze poradzić, że jeżeli chcecie modelować tutaj dźwiękiem jeszcze jakieś echa, tutaj są wszystkie filtry. Echo, no wszystko tutaj może być. I zależnie co chcecie otrzymać, możecie tutaj otrzymać. Możecie otrzymać taki bardziej drewniany bas, ja to tak nazywam. Takie drewniane bardziej są basy do trapu, bo w trapie jest taki, to ma być taka melancholijna muzyka, taka dająca do myślenia, chociaż nie zawsze. Dobra, ale jeśli filmik Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i zapraszam Was na kolejne produkcje. Oczywiście też piszcie w komentarzach, co byście chcieli, bo nie zawsze wiadomo, jest pomysł, nie? Ale jeżeli Wam się spodoba, łapka do góry, subskrypcja i dzięki bardzo. Dzwoneczek, abyście byli na bieżąco. I zobaczcie także moje inne filmy. Polecam Wam film Kostka Rubika. Jak robot układa kostkę Rubika. Jest to normalnie fascynujące. Taka mała konstrukcja, a potrafi ułożyć tak skomplikowaną rzecz. Niektórzy ludzie się głowią i troją, dwoją i troją, żeby ułożyć taką małą, małą łamigłówkę. A tutaj proszę bardzo, robocik układa bez żadnego problemu. Ale o tym innym razem.